Zadowolony pan z tej gry kontrolnej? Coś ona powiedziała więcej?
Pod kątem selekcji na pewno tak i tak żeśmy traktowali ten sparing. Na pewno było trudno znaleźć nam sparing partnera w tym okresie, bo w większości czwartoligowe kluby albo zaczną, albo zaczęły kilka dni temu, czyli w tym tygodniu tak naprawdę. Chciałbym podziękować prezesowi tu z Siedliska. I ta selekcja dała nam kilka informacji, jeżeli chodzi o zarys jedenastki, jeżeli chodzi o zarys kadry pierwszego zespołu, natomiast te ilości, które dzisiaj były, no nie, nie udało się stworzyć dwóch jedenastek pełnych, mimo że mieliśmy trójkę bramkarzy. Bramkarze dobrze, że zrobili sobie trening bramkarski przed sparingiem, bo tak przewidywaliśmy, że może wyglądać ta gra. Natomiast jeżeli chodzi o same poruszanie się na boisku przy tych naszych treningach dość ciężkich, to można powiedzieć, że swój cel osiągnęliśmy w tym meczu kontrolnym.
To jak to będzie wyglądało, skoro już się wszystko rysuje w głowie? Czego możemy się spodziewać? I czy ta jedenastka, ewentualnie ci zawodnicy, którzy będą w kadrze pierwszego zespołu, czy to już wszystko jest jasne i czytelne? Przynajmniej dla pana.
Na pewno mamy jeszcze ból głowy, jeżeli chodzi o pozycję napastnika, no bo Irek Butowicz, który dzisiaj grał, to jest rocznik dziewięć osiem, czyli junior jeszcze i nie mamy żadnego innego napastnika, czyli powtarza się gdzieś problem z tamtego sezonu.
A tu pojawiały się informacje, że ma ktoś przyjść.
Dobrze.
I, i nawet nazwisko się pojawiało.
Pan pracuje w informacjach, to wie więcej ode mnie, natomiast to jest na dzisiaj problem. Nie, nie będę komentował dalej, bo no nie ma o czym rozmawiać na dzisiaj. Natomiast jeszcze szukamy opcji też w szkielecie, czyli na pozycji czwórki, piątki, bo tak jak pan widział, grał dzisiaj Sebastian Górski. Rafał Ostrowski dzisiaj nie był obecny, no i za dużego pola manewru nie ma, bo jest Bartek Zibert, jest jeszcze Maciek Rogowicz, który też w płotach grał i na dzisiaj czwórka tylko obrońców, zakładając jeszcze grę w rezerwach, no to, to jest za mało i na pewno te dwie kluczowe pozycje, czyli dwójka napastników typu dziewięć i przynajmniej jeden środkowy obrońca. Tu jesteśmy w stanie, tak jak widzieliśmy, sobie tę grę poukładać, dużo akcji oskrzydlających, grania na jeden, dwa kontakty, ta wymienność pozycji była widoczna i stąd też dużo bramek. No, przeciwnik w drugiej połowie już umarł praktycznie i to była taka gra do jednej bramki, no i jak cały mecz, bo bramkarze tak nie, nie przypominam sobie, żeby interwencję jakąś mieli przez dziewięćdziesiąt minut.
Te pozycje, o których pan mówił, na których są wakaty, czy one zostaną uzupełnione? Ci zawodnicy jacyś jeszcze do zespołu dołączą, bo czas ucieka.
Naciskamy cały czas tutaj w klubie zarząd, aby no, o tych pozycjach pamiętać, bo to są kluczowe pozycje, jeżeli chodzi o wzmocnienie tego szkieletu, bo boki zawsze można uzupełnić. Tak jak pan widział, mamy też młodych zawodników dość dużo. To są chłopcy jeszcze do pracy indywidualnych, w indywidualnych treningach. Natomiast my musimy mieć stabilność, jeżeli chodzi o ten kręgosłup i, i mocny na bramce, aczkolwiek też pan widział, że młodzi chłopcy, jeden dwa tysiące rocznik, Krajewski dziewięć osiem, no i Budzyński Łukasz, który też jest dopiero z nami od tygodnia. No to ten kręgosłup musi być oparty na solidnych kręgach, bo inaczej nie, nie mamy szans, żeby to stabilnie poukładać cały potem zespół.
Dziękuję.